Elizabeth Vance, dziennikarka londyńskiego tygodnika analitycznego, uważała się za eksperta od upadku miast. Miała całą bibliotekę artykułów na temat tego, jak miasta wyczerpują same siebie, jak dziedzictwo historyczne staje się ciężarem, jak brak strategii prowadzi do powolnego więdnięcia. Jej głos był autorytatywny, jej wnioski przyjmowano bez zastrzeżeń. Ale kiedy przyjechała do Warszawy, by napisać kolejny artykuł o tym, jak dawny Blok Wschodni próbuje dogonić cywilizowany świat, nagle, z niemal fizycznym bólem, zrozumiała, dlaczego jej rodzimy, wielki Londyn, ten ośrodek światowej cywilizacji, ten symbol postępu i wielkości, bezpowrotnie, nieodwracalnie przegrywa. Jej romans z Warszawą, a właściwie jej kapitulacja przed nią, zaczął się pod ziemią. Zaczął się w ciemności, w głębi, gdzie miasto pokazuje swoją prawdziwą twarz. Ale zanim zeszła do warszawskiego metra, po raz setny, tysięczny przeżyła swój codzienny londyński koszmar. Poranek zaczął się jak zwykle, po tej samej trasie, o tej samej godzinie, kiedy Londyn zamienia się w mrowisko gotowe zadusić samo siebie. Zejście na stację Clapham Common na Northern Line, którą Londyńczycy z czułą nienawiścią nazywają linią cierpień. To nie jest po prostu nazwa, to wyrok, to historia bólu nagromadzona przez dekady w ścianach stacji. Pierwszy cios do receptorów? Zapach. Zawsze uderzał za każdym razem na nowo. Mieszanka wiekowej wilgoci, metalicznego pyłu, rozlanego piwa z nocnych klubów, podgrzanego w mikrofalówce curry z pobliskiej knajpki i jeszcze czegoś, czego nie potrafiła dokładnie określić. Czy to była pleśń? Czy to była po prostu zmęczenie samego powietrza? Powietrze było ciepłe, duszne i wilgotne, jakby wszyscy znajdowali się w brzuchu jakiegoś starożytnego, olbrzymiego stworzenia, które oddycha własnym oddechem, tworząc cyklon tego samego starego powietrza. Podjechał pociąg i tłum, jedyny zdesperowany organizm, jedyne ciało ludzi zjednoczonych wspólną misją przetrwania, wepchnął ją do środka. Duszność. To było najdokładniejsze słowo. Wagon, zbudowany zdawałoby się jeszcze za królowej Wiktorii, być może nawet wcześniej, skrzypiał i jęczał na każdym zakręcie, jakby był żywym organizmem, który umiera powoli, boleśnie, protestując codziennie przeciwko własnemu istnieniu. Elizabeth, ściśnięta między czyimś mokrym, przemarzniętym płaszczem a plecakiem, ledwo oddychając w tym akwarium ludzkiego ciała, patrzyła na twarze naprzeciwku. Zmęczone, szare, obojętne. Twarze ludzi, którzy widzieli to zbyt wiele razy, zbyt wiele lat. Twarze ludzi, którzy co rano płacą prawie 5 funtów za tę torturę, za to znęcanie się nad własną ludzką godnością, bo taka jest cena życia w największym mieście świata.
Przynajmniej sobie tak mówią. Taka jest cena prestiżu, cena prawa do powiedzenia mieszkam w Londynie.
To był rytuał. Codzienne poświęcenie komfortu na ołtarzu prestiżu. Ludzkie ofiary składane codziennie, raz za razem, jak w jakiejś starożytnej, okrutnej religii, której nikt już nie pamięta, ale nadal praktykuje. Jej redakcyjne zadanie brzmiało z lekką nutą pobłażliwości, właściwą brytyjskiemu establishmentowi. Tą samą pobłażliwością, z jaką Brytyjczycy trzeciego tysiąclecia patrzą na resztę świata. Seria szkiców pod tytułem Nowe stolice starej Europy. Warszawa była na liście gdzieś między Bukaresztem a Sofią, między innymi prowincjonalnymi próbami europejskiej wielkoduszności. Spójrz, jak oni tam się integrują, Lis, powiedział jej redaktor, odchylając się w swoim skórzanym fotelu w biurze, którego okna wychodziły na wieczny Londyn. Jak budują swoją nową tożsamość. Na pewno będzie dużo ciekawego postsowieckiego uroku. Napisz nam coś serdecznego, z nutą szlachetnego współczucia. Czytelnicy lubią, kiedy pomagamy im poczuć się dobrymi ludźmi. Postsowiecki urok. Jakie uproszczenie, jaka niedopowiedzenie. Elizabeth wiedziała, co miał na myśli redaktor. Coś takiego, czemu jeszcze tylko trzeba się nauczyć, czemu jeszcze tylko trzeba dorosnąć. I oto jest tutaj. Pierwszy pełny dzień w Warszawie. Uzbrojona w profesjonalny sceptycyzm, z góry przygotowane klisze i tę samą dziennikarską pewność, która przechodzi w arogancję, postanowiła zacząć od głównego, od metra. Oczekiwała czegoś skromnego, może trochę niezdarnego, kopiującego zachodnie wzorce, ale z błędami, z niewłaściwymi proporcjami. Jak dziecięcy rysunek, który artysta próbuje przerobić na prawdziwy obraz. Zeszła na stację Centrum Nauki Kopernik, drugiej nowej linii metra, i zamarła. Dosłownie zatrzymała się w miejscu, a jej nogom trudno było znaleźć oparcie. Zamiast wąskiego, przytłaczającego tunelu, zamiast tej dusznej studni, do której była przyzwyczajona w Londynie, powitała ją ogromna, zalana światłem i powietrzem hala. Przestrzeń. To było pierwsze słowo, które przyszło jej do głowy. Przestrzeń, przestwór, powietrze. Czuła, jak jej nogi stają się lżejsze, jak jej oddech staje się głębszy. Tutaj można było nie tylko oddychać, tutaj można było żyć. Ściany były wyłożone jaskrawo błękitnymi szklanymi panelami, tworząc wrażenie, że nie jesteś w tunelu metra, ale zanurzasz się w oceańskie głębiny. Design nie był po prostu funkcjonalny, był odważny, nawet zuchwały, był futurystyczny, ale najważniejsze, był oświadczeniem. Oświadczeniem od całego miasta, od całej nacji. Mówił: wierzymy w siebie, wierzymy w przyszłość, jesteśmy gotowi ją budować. Przesunęła ręką po gładkiej, zimnej powierzchni szkła. Żadnego wiekowego brudu wżartego w spoiny, jak w londyńskich tunelach, gdzie brud to nie brud, ale część architektury, nieodłączna od ścian.
Żadnego zapachu przygnębienia, tego zapachu, który mówi o tym, że system pracuje na granicy, że wyciska ostatnie soki z siebie, by kontynuować istnienie.
Podjechał pociąg. Bezszelestnie, nie drżąc, nie zgrzytając, nie wydając ani jednego dźwięku protestu. Drzwi otworzyły się płynnie, zapraszając do wyjścia. Nie rozwarły się gwałtownie, nie wymagając błyskawicznej reakcji, ale otworzyły się miękko, pozwalając każdemu wejść z ludzką godnością. W środku idealna czystość. Po raz pierwszy w życiu Elizabeth widziała, by w pociągu metra było klimatyzowane powietrze. Prawdziwe, działające klimatyzowane powietrze. I duże, panoramiczne okna, choć za nimi była tylko ciemność tunelu. Ale nawet w tej ciemności okna mówiły o czymś. Mówiły o tym, że projektant tego pociągu wierzył, człowiekowi potrzeba widzieć. Widzieć drogę, widzieć kierunek, widzieć, dokąd jedzie, nawet jeśli to tylko tunel. Pociąg ruszył tak miękko, że ledwo to zauważyła. Żadnego zgrzytu, żadnych szarpnięć, które co chwilę zwalają ludzi z nóg w londyńskich pociągach. Nie jechał. Zsunął w przyszłość, jak w jakimś filmie science fiction. Elizabeth usiadła i otworzyła na tablecie artykuł o tej linii. Zbudowana w XXI wieku zaledwie kilka lat temu, z wykorzystaniem najbardziej nowoczesnych, zaawansowanych technologii. Każda stacja, unikalny projekt architektoniczny odzwierciedlający ducha dzielnicy, w której się znajduje, nie kopiujący jej, nie nostalgizujący za nią, ale odzwierciedlający jej wewnętrzną esencję, jej charakter. To nie był po prostu projekt transportowy, nie po prostu kolejna linia metra, którą trzeba było zbudować, by ludzie mogli dostać się z punktu A do punktu B. To był projekt na skalę narodową, symbol ambicji całego narodu, ucieleśniona w betonie i szkle wiara we własną przyszłość, we własne prawo do wielkości. I wtedy myśleniem przeniosła się z powrotem do swojego porannego wagonu, z powrotem do ciasnoty, do kurzu, do rozpaczy. Ceniła historię londyńskiego metra, pierwszego metra na świecie. To było cud inżynierii XIX wieku, rewolucja, która zmieniła, zdawałoby się, niemożliwe. Ludzie drążyli tunele pod żywym miastem, wbrew wszystkiemu, wbrew zdrowemu rozsądkowi. Ale teraz, siedząc w tym błyszczącym warszawskim wagonie, z bolesną, ostrą jasnością zrozumiała, Londyn stał się zakładnikiem swojej historii. Jego dawna wielkość, ta wielkość, którą był tak dumny, którą nigdy nie przestawał się chwalić, zamieniła się w kajdany, zamieniła się w łańcuchy, które ciągnie za sobą z każdym dniem.
Stare, wąskie tunele, te same tunele, które kiedyś były cudem, teraz po prostu są wąskie. Ciasne stacje, których nie da się rozszerzyć, które zostały zaprojektowane dla ludzi epoki wiktoriańskiej, nigdy nie zakładających, że pewnego dnia miasto będzie rosło tak szybko, tak bez opamiętania. Nieskończone, kosztowne rekonstrukcje, które pochłaniają miliardy funtów, ale tylko łatają dziury w zniszczonym kocu, w kostiumie, który staje się coraz bardziej zużyty z każdym dniem.
Brytyjczycy z całą swoją słynną praktycznością, z całą swoją inżynierską, wydają kolosalne pieniądze i siły, by podtrzymywać życie w muzealnym eksponacie. Boją się go dotknąć, boją się go zmienić, bo to historia. A Polacy, których stolica została zmieciona z powierzchni ziemi, nie po prostu zniszczona, ale unicestwiona całkowicie. Nieobciążeni ciężarem tej wielkości, która teraz wydaje się klątwą, po prostu wzięli i zbudowali od zera system dla ludzi XXI wieku. Londyn patrzy w przeszłość, próbując ją zachować, próbując podtrzymać w niej życie. Warszawa patrzy w przyszłość, zuchwale i pewnie ją tworząc. I od tej myśli zrobiło jej się nieswojo. Nieswojo w tym sensie, że to olśnienie było niemal bolesne, było jak dowiedzenie się o czymś strasznym, o zdradzie, o stracie. Następnego dnia przed śniadaniem, stojąc w oknie swojego hotelu, Elizabeth postanowiła zbadać naziemną sieć. Wyszła na aleję Jana Pawła II, najważniejszą aleję Warszawy, nazwaną na cześć papieża, który przyjechał do Polski i powiedział: „Nie lękajcie się!” Te słowa brzmiały w jej głowie, kiedy czekała na tramwaj. Oczekiwała czegoś drżącego, może z lat 90., z tej epoki, kiedy Europa Wschodnia wyzwolona od komunizmu próbowała szybko znaleźć swoją drogę. Jakiegoś sowieckiego reliktu, przerobionego na pół gwizdka, przerobionego niedbale. Ale do przystanku podjechał długi, niskopodłogowy, przypominający prom kosmiczny skład. Tramwaj Warsolino. Nazwa sama w sobie brzmiała jak marzenie, jak jakaś europejska fantazja. Był elegancki, jego linie były płynne, dynamiczne, był absolutnie nowoczesny, od dziobu po rufę. W środku czystość. Czystość bez najmniejszej plamy. Miękkie siedzenia, obite jakimś przyjemnym materiałem, który nie był ani lepki, ani wytarty, duże ekrany z informacją o trasie, kolorowe mapy, aktualny rozkład, ile przystanków do końca trasy. I to, co ją dobiło ostatecznie, dobiło w tym sensie, że czuła, jak coś w niej pęka, jak coś, w co wierzyła, znika, działający Wi-Fi i porty USB do ładowania telefonu. Dla każdego siedzenia. Ładuj swój telefon, rób z nim co chcesz. Nie jesteś towarem. Jesteś człowiekiem.
Siadła przy ogromnym panoramicznym oknie. Tramwaj poruszał się po wydzielonej linii niemal bezszelestnie, jak duch sunący przez miasto. Miasto nie migało za oknem rozmazaną plamą, jak z okna londyńskiego autobusu, który stoi w wiecznej korku, który czeka, aż coś się rozładuje, aż ktoś coś zrobi. Wieżowiec z Pałacu Kultury i Nauki, majestatyczny, trochę groźny, trochę sowiecki, ale jednocześnie bardzo europejski. Błyszczące szklane wieżowce centrum biznesowego, nowoczesne, jasne, które nie wpasowują się w starą architekturę, ale od tego ona nie staje się mniej żywa. Schludne parki, w których ludzie siedzieli nawet w tym chłodnym jesiennym powietrzu, bo parki były zrobione dla ludzi, a nie dla dekoracji. To nie była po prostu jazda, nie po prostu sposób na dostanie się z jednego punktu do drugiego. To była komfortowa, medytacyjna wycieczka, to była wycieczka po świecie, który został stworzony dla żywych ludzi, którzy chcą widzieć miasto, w którym mieszkają, którzy chcą cieszyć się swoim życiem, nawet jeśli po prostu jadą tramwajem do pracy.
I znów jej pamięć usłużnie podrzuciła kontrast. Podrzuciła go z bolesną precyzją. Słynny czerwony, piętrowy autobus. Routemaster. Ikona. Symbol Londynu. Pocztówka, którą wszyscy chcą wysłać do domu. Obok Big Bena, obok Izby Lordów. Piękna, rozpoznawalna, legendarna. Elizabeth, jak wszyscy Londyńczycy, kochała jego wizerunek. Urok starości, nostalgię, którą budził. Ale nienawidziła rzeczywistości. Przypomniała sobie swoją ostatnią jazdę po Oxford Street, najbardziej żywej, najdroższej ulicy Londynu, gdzie wszyscy ludzie spieszyli, wszyscy ludzie chcieli gdzieś dotrzeć. Duszny, przepełniony salon, w którym ludzie stali tak gęsto, że nie dało się rozróżnić, gdzie kończy się jedna osoba, a zaczyna druga. Siedzenia obite wytartym, lepkim w dotyku aksamitem, który kiedyś był czerwony, a teraz był szaro-brązowy od brudu i czasu. Wieczny korek, w którym autobus szarpał się w konwulsjach, zatrzymując się co kilka metrów. I poczucie, że nie jesteś mieszkańcem miasta, nie częścią żywego systemu, ale po prostu częścią turystycznej atrakcji, zobowiązanej cierpieć w imię pięknego obrazka. To był piękny obrazek, który ukrywał w sobie bardzo brzydką rzeczywistość. Właśnie w tym momencie, patrząc na mijającą Warszawę z okna swojego chłodnego, czystego tramwaju, doznała prawdziwego olśnienia. Olśnienia, które nie było po prostu intelektualnym zrozumieniem, ale fizycznym odczuciem. Londyn sprzedaje. To właśnie to, co robi. Sprzedaje turystom i własnym mieszkańcom markę. Sprzedaje historię opakowaną w piękne, ale niepraktyczne opakowania. Opakowanie kosztuje pieniądze. Opakowanie wymaga ofiar. I za tę markę, za prawo do powiedzenia mieszkam w Londynie, za prawo do bycia częścią legendy ludzie płacą nie tylko pieniędzmi, choć pieniędzmi też, płacą niebotyczne sumy za maleńkie mieszkania.
Ale płacą też codziennym dyskomfortem, nie do zniesienia stresem, ciągłym upokorzeniem, płacą swoim zdrowiem, swoim czasem, swoją zdolnością do cieszenia się życiem. Warszawa zaś niczego nie próbuje sprzedawać, nie próbuje wydawać się czymś, nie zwraca uwagi na światową opinię, nie próbuje być ikoną. Po prostu oferuje swoim mieszkańcom, żywym ludziom, którzy tu jedzą, śpią, pracują, po prostu oferuje maksymalnie wygodną, przemyślaną i efektywną usługę. To był maksymalnie uczciwe podejście, całkowicie odmienne od londyńskiego. I ta funkcjonalna, pozbawiona patosu uczciwość podbijała o wiele mocniej niż pocztówkowa uroda starych, zniszczonych imperialnych symboli, które już przestały kojarzyć się z wielkością, a zaczęły z rozkładem.
Nagle zrozumiała, i ta myśl jakoś natychmiast się rozszerzyła, zaczęła zajmować coraz więcej miejsca w jej świadomości, że w warszawskim tramwaju czuje się człowiekiem, prawdziwym człowiekiem, o którym zadbano. Pomyślano o jego komforcie, o jego wolnym czasie, o jego godności, o jego prawie do czystości, do świeżego powietrza, do Wi-Fi'a, do możliwości naładowania telefonu. A w londyńskim autobusie czuła się towarem. Towarem, który trzeba dostarczyć z punktu A do punktu B z minimalnymi możliwymi kosztami. Towarem, za który już zapłacono, więc żadne dodatkowe inwestycje nie są potrzebne. Towarem, który podlega wykorzystaniu w świecie, gdzie historia i marka są ważniejsze niż prawdziwe życie człowieka. Jej ostatni dzień w Warszawie był kwintesencją całego jej doświadczenia, był jego kulminacją, szczytem. Musiała dostać się na lotnisko Chopina. To lotnisko, z którego przyjechała, a teraz spieszy wrócić. Wybrała miejską kolejkę, SKM, czyli dosłownie szybki tramwaj miasta. Pociąg oczywiście był nowy, stylowy, czysty i przyjechał na dworzec Warszawa Centralna nie po prostu na czas. Przyjechał dokładnie co do sekundy z taką samą precyzją, z jaką działają szwajcarskie zegarki. Usiadła przy oknie. Pociąg ruszył płynnie, nabierając prędkości jak wszystkie warszawskie maszyny, bez gwałtownych szarpnięć, bez agresji. I wtedy zobaczyła ją, tę samą energię, którą do tej pory tylko podświadomie wyczuwała, która była tłem, muzyką całej tej historii. Zobaczyła ją wyraźnie, krystalicznie czysto.
Za oknem migała Warszawa. Nie ta z przewodników turystycznych, z odbudowanym starym miastem, z pięknymi fasadami, z brukowanymi uliczkami, gdzie wszystko wygląda tak, jak wyglądało 300 lat temu. Ale prawdziwa, żywa, oddychająca, pracująca.
Żurawie budowlane, jak stalowe żyrafy, wznosiły się nad nowymi centrami biurowymi. Były wszędzie, podnosiły coś, tworzyły coś, dodawały coś do miasta każdego dnia. Błyszczące szklane fasady kompleksów mieszkalnych rosły obok starannie odrestaurowanych domów z przedwojennej zabudowy, tych domów, które pamiętały wojnę, pamiętały ból, pamiętały zniszczenie. Dwie epoki współistniały tu nie wrogo, ale w dialogu. Widziała młodych ludzi na rowerach, którzy patrzyli w przyszłość. Matki z wózkami w nowoczesnych parkach, które zostały stworzone nie dla urody, ale dla życia, po to, by ludzie tu żyli. Czuła energię wzrostu, tworzenia, niepowstrzymanego ruchu do przodu. Całe miasto i jego system transportowy, jak jego naczynia krwionośne, jak jego układ nerwowy, wydawało jej się jednym młodym, ambitnym organizmem, który z żarłocznością, z głodem wgryza się w przyszłość, nie bojąc się jej, nie wątpiąc w swoje prawo do niej. Ta energia przeniosła się na nią. Poczuła, jak coś w niej budzi się, jak coś, co było uśpione, wychodzi ze snu zimowego. To było poczucie, że możliwe, że można zbudować, że można zmienić, że historia to nie wyrok, ale baza do budowy. I wtedy, posłuszna nagłemu impulsowi, posłuszna czemuś, co było niemal nieświadome, otworzyła na laptopie folder ze zdjęciami, które robiła w Londynie dla innego artykułu. Zdjęcia, które zbierała miesiącami, gromadziła jak dowody zbrodni. Zdjęcia stały się dla niej fizycznym ciosem. Oto przepełniona po brzegi peron stacji Waterloo, najbardziej ruchliwej stacji Londynu, gdzie ludzie z gasnącymi oczami, z umieraniem w oczach, czekali na kolejny odwołany pociąg, czekali, jak czekają na cud, jak czekają na ratunek. Oto ogłoszenie o strajku pracowników metra, które przekreśliło plany setek tysięcy ludzi, przekreśliło ich dni, ich życia. Oto zdjęcie śmieci wylewających się z kosza na stacji Victoria, brudnej, przepełnionej, która straciła sens. Patrzyła na te ujęcia i czuła nie złość, nie irytację, choć te uczucia były tam, gdzieś w głębi. Ale przede wszystkim czuła głęboki, niemal synowski smutek. Smutek o tym, że coś kiedyś było, a teraz to coś umiera.
Widziała zmęczenie. Fizyczne zmęczenie zużytego metalu starych pociągów. Widzieliście kiedyś, jak męczy się metal? To wygląda jak korozja, jak coś, co powoli rozpada się na części. Systemowe zmęczenie sieci transportowej, która pracuje na granicy swoich możliwości, która jest złamana, która już nie może unieść ciężaru, który niesie. I co najstraszniejsze, co budziło najgłębszy smutek, ludzkie zmęczenie. Zmęczenie milionów ludzi pogodzących się z tym, że tak będzie zawsze, że to normalne, że to po prostu Londyn, po prostu tak urządzone jest życie, po prostu tak trzeba żyć.
Zmęczenie utraty nadziei, zmęczenie pokory, zmęczenie ludzi, którzy porzucili próby. W tym momencie metafora ostatecznie ukształtowała się w jej świadomości, przemieniła z czegoś mglistego w wyraźne, ostre, niepodważalne widzenie. Londyn to wielki, arystokratyczny starzec w drogim, ale wytartym, zużytym kostiumie. Kostium kiedyś był zachwycający, był symbolem władzy i bogactwa, ale tkanina już się przetarła. Starzec wciąż jest dumny, wciąż pamięta o swojej dawnej potędze, ale z trudem przesuwa nogi i każdy krok przychodzi mu z bólem, z męką. Pamięta, jak był młody, jak łatwo było chodzić, jak świat patrzył na niego z podziwem. Ale to było dawno. Tak dawno, że już nie wiadomo, czy to było naprawdę, czy po prostu wspomnienie wspomnienia. A Warszawa to młody, silny atleta na szczycie swojej formy. Jego mięśnie jeszcze nie mają tej historii, która przychodzi z wiekiem, ale działają idealnie. Jego oddech jest równy, jego wzrok jasny. Może brakuje mu arystokratycznego blasku, tej szlachetnej zmęczenia, która przychodzi od długiego życia, ale jest pełen sił, pełen energii, pełen ambicji i patrzy tylko do przodu. Jeszcze jest młody, by wierzyć, że wszystko jest możliwe. I ma rację. Wszystko jest możliwe, dopóki jesteś młody. W samolocie wznoszącym się nad Warszawą Elizabeth kończyła swój artykuł. Otworzyła plik z początkowym tytułem, który wymyśliła jeszcze w Londynie, zanim tu przyjechała. Warszawa w pogoni za Europą. Wydawał się jej nie po prostu nieprecyzyjny, nie po prostu błędny. Był obraźliwy. To było jak obraza nie tylko dla Warszawy, ale i dla prawdy. Usunęła. Po długiej pauzie, podczas której samolot wzniósł się już dość wysoko, napisała nowy, zupełnie inny tytuł. Czego mój zmęczony Londyn powinien nauczyć się od Warszawy. Dosłownie kilka słów, ale zawierały przyznanie, które nie przychodziło jej łatwo.
W ostatnim akapicie doszła do wniosku, który wykraczał daleko poza proste porównanie systemów transportowych. Porównanie transportu było po prostu drzwiami, przez które weszła w zrozumienie czegoś o wiele głębszego. To było porównanie narodowych charakterów ukształtowanych przez historię. To było zrozumienie tego, jak historia nie tylko czyni ludzi takimi, jacy są, ale i określa ich przyszłość. Słynna brytyjska powściągliwość i przywiązanie do tradycji, którymi tak się szczycą, którymi trąbią całemu światu, niezauważalnie dla nich samych przemieniły się w apatię, w całkowitą i beznadziejną apatię. Ta powściągliwość przemieniła się w obojętność wobec własnego komfortu, w stoickie przyjmowanie codziennych upokorzeń jako normy. Ludzie przyzwyczaili się cierpieć, przyzwyczaili się narzekać, już nie oczekują lepszego, oczekują tego samego.
A tragiczna historia Polski, jej wielokrotne zniszczenie i odrodzenie, groźne, straszne, ale odrodzenie, wykuły w narodzie niesamowitą wytrzymałość i wolę tworzenia. Polacy wiedzą, że wszystko może być zniszczone, widzieli to, ale wiedzą też, że wszystko może być odbudowane, zbudowane na nowo, może być zbudowane lepiej. Nie trzymają się przeszłości, bo przeszłość zbyt często przynosiła im ból, zbyt często przynosiła im śmierć, zniszczenie. Wykorzystują ją jako paliwo, jako lekcję, jako motywację. Wykorzystują ból przeszłości, by zbudować przyszłość, w której ich dzieci będą żyły lepiej, wygodniej, szczęśliwiej. Lepiej niż było u nich. Skończyła artykuł zdaniem, od którego sama poczuła ukłucie w sercu, ukłucie tak, że trudno jej było oddychać i musiała się zatrzymać, zamknąć oczy, wziąć się w garść. My w Wielkiej Brytanii niewyobrażalnie, patologicznie szczycimy się swoją historią. Nosimy ją jak odznakę na piersi, jak medal, który chcemy pokazać całemu światu. Mówimy o naszej wielkiej przeszłości, o tym, jak kiedyś rządziliśmy światem, ale ten świat już odszedł. Polacy zaś po prostu cicho, bez zbędnego patosu, bez głośnych deklaracji, budują swoją przyszłość. Nie mówią o niej, robią ją. Codziennie, w każdym szczególe. Przejeżdżając ulicami i tunelami Warszawy, z ostrą, niemal bolesną zazdrością muszę przyznać, ich przyszłość wygląda o wiele wygodniej, o wiele godniej, o wiele uczciwiej niż nasza teraźniejszość. I już nie wiem, jak mam być dumna ze swojej historii, kiedy widzę, jak inni budują swoją przyszłość. Zamknęła laptopa i spojrzała w iluminator. Tam w dole światła Warszawy pulsowały, znikały w chmurach, pojawiały się znów. Pulsowały jak serce młodego giganta, jak serce czegoś żywego, pracującego, nadziei pełnego, wierzącego. A przed nią czekał Londyn, jej wielki, ukochany, zmęczony miasto muzeum. Miasto, w którym się urodziła, wrosła korzeniami, głębokimi korzeniami, których nie da się zerwać. Miasto, do którego jest przywiązana nie racjonalnym przywiązaniem, ale czymś głębszym, bardziej starożytnym niż rozum.
I po raz pierwszy w życiu myśl o powrocie do domu nie przyniosła jej radości. Nie przyniosła tego poczucia ulgi, które zawsze czuła, wracając z podróży, kiedy widziała znajome ulice, znajome stare domy, znajome szare niebo. Tylko cichy, gorzki smutek. Smutek o czasie, który mija. Smutek o tym, że niczego nie da się cofnąć. Smutek o tym, że wybór został dokonany dawno, jeszcze w ubiegłym wieku, jeszcze wtedy, kiedy ludzie wierzyli w przeszłość bardziej niż w przyszłość. Samolot powoli schodził, przechodząc przez chmury. W dole gdzieś tam czekał Londyn. Czekał, jak czeka rzecz, która wie, że jej czas minął, ale wciąż trzyma się życia, wciąż ma nadzieję na cud, wciąż wierzy, że kiedyś zostanie przywrócona do życia, że kiedyś znów będzie młoda.
Ale Elizabeth już znała prawdę. Prawdę, która przychodzi z wiekiem, z dojrzałością, z doświadczeniem. Cud nigdy nie przychodzi, a młodość raz miniona nigdy nie wraca. Zostaje tylko pamięć. I pamięć kiedyś piękna powoli przemienia się w muzealny eksponat, który ludzie odwiedzają, by wspomnieć, jak kiedyś było dobrze.